Witam, od razu powiem, jaki mam problem. No więc mam trzy programy, które widzimy na pulpicie. I każdy z tych trzech programów no po prostu jest do dupy, no nie mogę nic z nimi nagrać. Na przykładowo teraz nagrywam tym HyperCam 2 i przeniosę te trzy ikony. Już się wam pewnie to pojawi po jakimś czasie, albo po prostu za szybko, nie wiem. To jest strasznie dziwny program, nie mogę po prostu go opanować, chyba że jeśli wiecie, jak nim nagrywać i ustawić tam różne ustawienia, to naprawdę bardzo wdzięczny, jeśli byście mi pomogli. A głównym problemem to jest właśnie, jeśli się nie da coś z tym programem zrobić, to prosiłbym o jakiś program taki właśnie do nagrywania, żeby w miarę jakość była dobra, jakość dźwięku, jakość obrazu i żeby właśnie mógł nagrywać, no na przykład jak gram jakąś grę, czy pulpit nawet, chociaż bardziej grę. A więc jeśli właśnie znacie takie programy, to bym bardzo prosił, abyście je podali w komentarzach. A po drugie, próbuję stworzyć intro, mam jakiś program, który się nazywał, już nie pamiętam jak, ale po prostu ciężko, o, Blender się nazywał. No, idzie w nim coś stworzyć, ale trochę jest trudny do opanowania, więc dla mnie to jest trochę za ciężki. Coś tam stworzyłem, ale nawet jeśli już coś stworzę, to strasznie długo, nie wiem, buforuje czy coś w tym stylu. Tworzy tą całą animację strasznie długo. Tam 10 sekund bodajże, chyba godzinę mi się to robiło. Więc też jeśli wiecie, jakiś taki fajny program, nie tak aż efektowny, chociaż żeby w miarę fajnie się prezentowało właśnie te intro, czy tam te wstępne coś, nie wiem jak tam nazwać, ja tam intro na to mówię. No to też bym bardzo był wdzięczny, jeśli byście mi podali jakiś link albo jakieś rady, w czym to stworzyć, bo jestem po prostu początkujący w tych różnych sprawach i naszukałem się sporo w necie tego i nic nie znalazłem. No nie mogę po prostu czegoś znaleźć. Po prostu może źle szukam albo coś, no więc proszę was o pomoc. I tu już nie chodzi tam jaki fajny filmik o i w ogóle, tylko po prostu chcę się zwrócić do graczy, czy tam do różnych tych ludzi, którzy znają jakieś właśnie te programy. Chcą się nimi dzielić, więc proszę piszcie w komentarzach. Nie zależy mi na ocenie, mówię wprost, możecie tam sobie to wyklinać, czy co tam chcecie. No to więc do usłyszenia, no na razie.